Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o narzędziu, które pozwoli Wam popełniać mniej błędów, podkreśli literówki, ale też na przykład zauważy, gdzie nie macie przecinka. Narzędzie to nazywa się LanguageTool i funkcjonuje także jako wtyczka do przeglądarki. Dzięki niemu będziecie pisać jeszcze bardziej zrozumiałe i poprawne treści. Po wejściu na stronę languagetool.org widzimy pole, w którym możemy dodać nasz tekst. I tak naprawdę już z tego miejsca możemy zobaczyć, jakie błędy popełniliśmy i w bardzo prosty sposób je poprawić. Wystarczy po prostu kliknąć i użyć sugestii lub samemu zastanowić się, w jaki sposób możemy poprawić dane zdanie. W LanguageToolu możemy też stworzyć swoje konto, zarejestrować się i tak naprawdę to pole wygląda bardzo podobnie do tego na stronie głównej. Również możemy poprawiać błędy. Możemy też sprawdzić, ile słów zawiera nasz tekst, co często bywa pomocne, i skopiować tekst w odpowiednie miejsce. LanguageTool działa też jako wtyczka do przeglądarki. Wystarczy ją zainstalować i włączyć, a narzędzie pokaże nam, jakie błędy popełniamy w pisanych tekstach. Tutaj widzimy tą ikonkę i widzimy, że to narzędzie jest włączone. I mamy podkreślenia. Po najechaniu na słowo program sugeruje nam, jak możemy to poprawić, zupełnie tak jak w edytorze tekstu. Możemy też tworzyć swoje słowniki. Na przykład, kiedy wpiszemy sektor 3 i tego słowa nie ma w klasycznych słownikach, wystarczy się w nie wkliknąć i kliknąć tutaj ikonkę dodaj do słownika osobistego. A gdzie znajdziemy ten słownik? Klikając na rozszerzenie w przeglądarce i przechodząc do ustawień. I tutaj właśnie mamy dostęp do wszystkich słów, jakie dodaliśmy. Możemy je skopiować, możemy je tutaj ręcznie wprowadzić. LanguageTool jest niezwykle prostym i intuicyjnym narzędziem, a dzięki niemu unikniecie błędów w waszych tekstach pisanych na co dzień. Dzięki temu będą one bardziej zrozumiałe i czytelne dla odbiorców.